Już teraz trzeba poszukiwać jakichś relacji w samej Ukrainie, dlatego że myślenie o tym, że kontrakt czy jakiekolwiek zlecenie przyjdzie nagle z nieba, jest oczywiście możliwe, ale to raczej jest mało prawdopodobne. W związku z tym trzeba już teraz być na miejscu i poszukiwać partnerów, dlatego że realizacja projektów to nie jest tylko wyłącznie aktywność spoza kraju, to znaczy polegająca na tym, że z Polski będzie jakaś inwestycja czy realizacja jakiejś inwestycji w Ukrainie, ale trzeba poszukiwać partnerów, z którymi pomocą będziemy mogli zrealizować tą inwestycję. Trudno powiedzieć, ile to będzie środków, dlatego że musimy brać pod uwagę, że ktoś te środki będzie musiał wyłożyć. No, ale biorąc pod uwagę plan Marshalla, który był po drugiej wojnie światowej, no na pewno mówimy o, o miliardach, czy o może nawet i bilionach, tak, e, środków, które mogą być e, przeznaczone na odbudowę Ukrainy, ale bądźmy jakby pod tym względem ostrożni i czekajmy na jakieś oficjalne ogłoszenia, bo myślę, że to będzie działanie nie tylko jednego rządu, ale to będzie działanie kompleksowe. Bank jest bankiem, który działa w Ukrainie, w związku z tym ma tam licencję i wykonuje uniwersalną działalność. W związku z tym nie mogę powiedzieć, że tylko na jednym się koncentrujemy. Staramy się dywersyfikować swoją działalność. Natomiast jeżeli chodzi o samą Polskę, ja myślę, że trzeba się kierować do tych instytucji, które już wiemy, że są zaangażowane. Polski Fundusz Rozwoju, K U K E, Bank Gospodarstwa Krajowego, to są instytucje, do których warto zapukać, zapytać. I oczywiście, jeżeli ktoś ma własny biznes i ten biznes na przykład jest P K O B P, to też poprzez P K O B P może w jakiś sposób do nas docierać, albo oczywiście bezpośrednio. To, co jest istotne, to jest to, żeby mieć świadomość, że trzeba wyzbyć się egoizmu. W tym znaczeniu, że trzeba poszukiwać partnerstwa nie tylko w samej Polsce, czy firmy powinny łączyć się w, w pewnych projektach, żeby chociażby dywersyfikować ryzyko pod tym względem, ale również powinny poszukiwać partnerów w Ukrainie. I tak jak powiedziałem dzisiaj w trakcie panelu, kluczem są partnerzy, kluczem są ludzie, którzy tam są i kluczem są ludzie, którzy wyznają również nasze wartości.